Dzisiaj film o Justynce z Diory, <clears throat> z Dzierżoniowa, a tak naprawdę o dwóch Justynkach. Taka mała zagadka, znajdź 10 różnic w tych radyjkach. No jedno od razu widać, to jest właśnie obudowa, a dalej identyczne, po prostu identyczne radyjka, które różnią się tylko tym jednym elementem z przodu. Udało się te radyjka uruchomić, odnowić. Podłączyłem do zasilacza 6 V. Spróbujemy. Tak, radyjko sobie pięknie gra. Jest przestrojone. To jakaś następna stacja. Bardzo ładnie. Zaraz spróbujemy uruchomić następne radyjko, to drugą Justynkę. Poza kadrem przełączyłem zasilacz do drugiego radyjka.
Wielkimi krokami, niczym w siedmiomilowych butach lato.
Tak jest. I radyjko drugie
To dla.
również gra. Ono ma, założyłem taką wadę, bo nie ma podświetlania w tych radyjkach, więc skalę zobaczyć jest tutaj bardzo trudno. Jest tam co prawda otwór na żaróweczkę, ale w żadnym egzemplarzu nie znalazłem żaróweczki, więc już ich nie wkładałem z powrotem.
Ale oczywiście zdaję sobie z tego sprawę.
Głowica radia Justyna. Wymienione części. Tutaj wlutowuję, potem pójdzie do myjki I będzie montaż i strojenie. A tutaj Justynka przygotowana do zamontowania głowicy. Radio sprawdziłem, wstępnie działa, powinno być dobrze. Głowiczka po zamontowaniu ekranu bardzo się odstraja, więc aby sobie to ułatwić, ja tutaj powiększam otworki, a ten otworek lekko przesuwam, po to, że po założeniu ekranu, żeby można było łatwiej stroikami trafić, a jeszcze ten większy otwór ma tą zaletę, że można tutaj spokojnie włożyć ceweczkę od oscyloskopu i częstotliwość heterodyny przez tą szczelinę mierzyć. Moim zdaniem to dobry pomysł. Po zmontowaniu całości nie przeszkadza, a zdecydowanie ułatwia. Może tam będzie można zobaczyć trymer. O, może włączę lampkę. Tak, trymer tu widać. Tu też widać trymer, więc dzięki temu będzie znacznie prościej i łatwiej. I na koniec już Justynki poskładane. Tak naprawdę ta jedna, którą rozkręcałem. Justynki dwie. Pięknie się prezentują. Ładnie działają. No i zajmą miejsce na półeczce, a może kiedyś nawet gdzieś w kuchni albo w innym miejscu będą używane. Dziękuję za uwagę.